Zapraszam na migawki z podróży po Stanach Zjednoczonych. Dzień dobry z Los Angeles.
Witamy.
Dzisiaj Wam pokażę, jaką furą się tutaj jeździ. Taką dostaliśmy, ponieważ mamy więcej osób, to znaczy pięć. To dostaliśmy Chevroleta. To jest Chevrolet Tahoe. Fura jest taka, że jak porównamy ją obok ze stojącą Toyotą four runner, no to jest po prostu ciężarówka. To jest po prostu ogromne. Ja stoję na ziemi i samochód jest wyższy niż ja. Oczywiście to jest samochód nowy. Ma przejechane pięćdziesiąt tysięcy mil, więc podejrzewam, że oni zrobili to w ciągu jednego roku. Bagażnik jest taki, że w zasadzie można się do niego, można się w nim położyć. To jest takie ogromne. Myślę, że nam się jakoś będzie tutaj jechało. Jechałem wczoraj wieczorem po Los Angeles. No, było pusto, co prawda, <clears throat> ale łatwo nie było. Jakoś te pasy mają niby szerokie, ale nie takie do końca. <clears throat> Oczywiście w środku samochód jak samochód, no. Jakieś tam systemy, mnóstwo pika rzeczy. A przepraszam, dwadzieścia dziewięć tysięcy mil, pomyliłem się. No i oczywiście ma tutaj wielki ekran, jak to w tych nowych samochodach bywa. Bezprzewodowy Android Car, Apple CarPlay, Android Auto. No i działa. Ruszamy na Los Angeles.